Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Jak pewnie już wiecie, jesteśmy oficjalnym polskim dystrybutorem rozwiązań takich marek jak Sennheiser czy Neumann. Wśród produktów, z którymi mamy do czynienia na co dzień, są oczywiście mikrofony tych producentów, a jednym z najpopularniejszych i najbardziej rozpowszechnionych typów mikrofonów są mikrofony dynamiczne. Dziś przyjrzymy się bliżej temu, jak takie mikrofony działają. Wszystkie współczesne mikrofony możemy podzielić według konstrukcji na trzy grupy. Mikrofony dynamiczne, pojemnościowe i wstęgowe. Dziś porozmawiamy o tych pierwszych, czyli mikrofonach dynamicznych. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, przypomnijmy sobie szybko o tym, czym jest mikrofon i jakie są podstawowe zasady jego działania. Mikrofon to urządzenie konwertujące energię fali dźwiękowej na energię elektryczną. I to właśnie mikrofon dynamiczny jest najprostszym przykładem do zrozumienia tego procesu. Podczas gdy mikrofony pojemnościowe są oparte o naładowane kapsuły, które działają na zasadzie elektrostatycznej, mikrofony dynamiczne działają za pośrednictwem pasywnych przetworników elektrodynamicznych. Sposób działania mikrofonów dynamicznych jest dość prosty i wygląda następująco. Fala dźwiękowa wytwarzająca ciśnienie akustyczne dociera do membrany kapsuły mikrofonowej, która pod wpływem tej fali zaczyna rezonować. Membrana wewnątrz kapsuły jest zespolona z ruchomą cewką indukcyjną, która wraz z membraną zaczyna się poruszać góra-dół wewnątrz magnesów, które wytwarzają pole magnetyczne, generując napięcie w cewce. Prąd płynący z cewki można wzmacniać, przetwarzać, rejestrować i digitalizować. Mikrofony dynamiczne to więc mikrofony zmieniające dźwięk na sygnał elektryczny za pomocą elektromagnesów. Mechanizm jest prosty i niezawodny i w zasadzie nie ma tam nic do zepsucia. Warto sobie zdawać sprawę, że istnieją dwa główne rodzaje mikrofonów dynamicznych: mikrofony z ruchomą cewką i mikrofony wstęgowe, które są typem mikrofonów dynamicznych. Ponieważ mikrofon z ruchomą cewką to dość długi termin, upraszczamy i skracamy go do mikrofonu dynamicznego. Wyodrębniamy tym samym mikrofony wstęgowe jako oddzielną kategorię mikrofonów. Choć jest to niepoprawne z technicznego punktu widzenia, to w praktyce ma to sens, ponieważ mikrofony wstęgowe to faktycznie zupełnie inne urządzenie, które brzmią i zachowują się inaczej niż mikrofony dynamiczne z ruchomą cewką. A więc mikrofony z ruchomą cewką są zdecydowanie najbardziej rozpowszechnionym typem mikrofonów dynamicznych. Mikrofony dynamiczne z ruchomą cewką można podzielić na konstrukcję z małą i dużą membraną. W przypadku dynamicznych mikrofonów nie zwraca się aż tak dużej uwagi na wielkość membrany, jak na przykład w przypadku mikrofonów pojemnościowych. Natomiast wpływ rozmiaru membrany na dźwięk jest wciąż odczuwalny. Zazwyczaj im większa membrana, tym lepiej mikrofon zbiera niższe częstotliwości. A mikrofony dynamiczne z dużą membraną, takie jak Sennheiser M D czterysta dwadzieścia jeden dwa, idealnie nadają się do tomów, bębnów basowych czy głębokich męskich wokali. Natomiast większość pozostałych mikrofonów dynamicznych można zakwalifikować do modeli małomembranowych i generalnie nadają się do szerokiej gamy zastosowań. Czym natomiast wyróżniają się konstrukcje dynamiczne z ruchomą cewką na tle innych mikrofonów?
Nawet w dzisiejszych czasach superprecyzyjnych kondensatorów i specjalistycznych mikrofonów wszelkiego rodzaju, mikrofony dynamiczne mają wiele zalet. Pierwszą z nich jest wspomniana już wcześniej niezawodność. Konstrukcje dynamiczne z ruchomą cewką są o wiele bardziej wytrzymałe niż inne rodzaje przetworników. A niektóre mikrofony dynamiczne, takie jak Sennheiser E osiemset trzydzieści pięć, słyną z tego, że są praktycznie nie do zajechania. Wytrzymała konstrukcja i wysoki poziom ciśnienia akustycznego większości mikrofonów dynamicznych, a także brak konieczności zewnętrznego zasilania uczyniły je najpopularniejszym rozwiązaniem do zastosowań scenicznych. Kolejna zaleta wprost wynikająca z prostoty konstrukcji jest taka, że produkcja mikrofonów dynamicznych jest dość tania. Pod względem brzmienia mniejsza czułość mikrofonów dynamicznych, takich jak na przykład Sennheiser M D czterysta czterdzieści jeden, sprawia, że są one bardziej wyrozumiałe i mniej wymagające niż mikrofony pojemnościowe, które potrafią zebrać nawet najmniejsze szmery. I tak mikrofon pojemnościowy da radę zebrać basowe dudnienia ciężarówki jadącej ulicą kilkadziesiąt metrów dalej. Natomiast mikrofon dynamiczny jest mniej wrażliwy na dźwięki z odległości większej niż kilka metrów. Dzięki temu zapewniają naturalną izolację, którą może się przydać w słabych warunkach akustycznych. Dlaczego zatem warto sięgać po mikrofony dynamiczne? Po pierwsze, są świetne dla niektórych rodzajów głosu, szczególnie tych o bardziej wyrazistym charakterze dolnego średniego zakresu. To jeden z powodów, dla których mikrofony takie jak na przykład Neumann B C M siedemset pięć są bardzo popularne w amerykańskich rozgłośniach radiowych. Ich naturalna izolacja zapewnia, że przypadkowe dźwięki, takie jak skrzypiące krzesła lub klikanie klawiatury, nie przedostają się do dźwięku. Izolacja sprzyja również używaniu dynamicznych mikrofonów na scenie. Oprócz wokali te mikrofony są wykorzystywane do mikrofonowania gitar akustycznych, gdzie mikrofon zbiera dźwięk instrumentu, ale nie palce gitarzysty przesuwające się po strunach. Ponadto mikrofony dynamiczne mają tendencję do lepszego radzenia sobie z wysokim poziomem ciśnienia akustycznego niż mikrofony pojemnościowe, a więc takie modele jak Sennheiser E sześćset dziewięć czy M D czterysta dwadzieścia jeden Compact są naturalnym wyborem do mikrofonowania pieców gitarowych, werbli i innych głośnych źródeł dźwięku. Podsumowując, mikrofony dynamiczne to mikrofony zmieniające dźwięk na sygnał elektryczny za pomocą elektromagnesu. Istnieją dwa główne rodzaje mikrofonów dynamicznych: mikrofony z ruchomą cewką i mikrofony wstęgowe, które są typem mikrofonów dynamicznych. Wyodrębniamy mikrofony wstęgowe jako oddzielną kategorię mikrofonów, ponieważ działają na zupełnie innych zasadach niż mikrofony z ruchomą cewką. Mikrofony dynamiczne z ruchomą cewką są najbardziej rozpowszechnionym typem mikrofonów, ze względu na ich trwałość, prostotę konstrukcji i mniejsze wymagania wobec użytkowników i warunków akustycznych, w których muszą pracować. I na tym kończymy nasz odcinek poświęcony mikrofonom dynamicznym z ruchomą cewką. O mikrofonach wstęgowych i pojemnościowych porozmawiamy w kolejnych materiałach. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie doboru mikrofonów z oferty Sennheisera czy Neumanna, to zachęcam do bezpośredniego kontaktu z nami. Dane kontaktowe do odpowiednich osób znajdziecie w opisie tego materiału. Dziękuję za Waszą uwagę. Będę wdzięczny za lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!